Jeśli właśnie tego słuchasz, być może psychicznie jesteś rozjebany. Straciłeś kobietę swojego życia. Albo tak ci się tylko wydaje. Może to żona, może dziewczyna, a może ta, o której mówiłeś, będę z nią zawsze, tak bardzo jej pragnę. I nagle jeb, odchodzi, znika, cisza. Wtedy nie śpisz, serce napierdala, żołądek ściśnięty, masz wkurw, pustkę i łzy. Wszystko naraz. Sięgasz po telefon jak ćpun po działkę. Sprawdzasz Instagram, Messenger, WhatsApp. Wchodzisz na jej profil, przewijasz zdjęcia, odtwarzasz ostatnie rozmowy i sprawdzasz, czy coś napisała. Jak gdyby tam był tlen. Gdy nie masz od niej żadnego znaku, wyobrażasz sobie, że już ktoś inny ją dotyka, ona śmieje się do czyjegoś em em esa, albo nawet zasypia obok innego typa. I wtedy ten ból rozpierdala cię od środka. Chciałbyś to zakończyć, ale nie potrafisz. Chciałbyś przestać to czuć, ale to wraca jak jebany bumerang. I bardzo kurwa dobrze. Bo ten ból jest jak beton, z którego możesz wylać fundament albo wykopać dół, w którym sam się zakopiesz. Dziś odpowiesz na pytanie, czy przekuję ten ból w rozwój, czy może dołożę do niego jeszcze żenadę? Bo widzisz, ból jest normalny. Ból oznacza, że eks coś dla ciebie znaczyła, ale od pewnego momentu to już nie jest twój ból, tylko jebany cyrk. Najczęściej wtedy nie jest tak, że cierpię, bo ją kochałem, tylko upokarzam się, bo nie mam jaj, by zostać sam na sam z tym bólem. I jeśli ten materiał ma ci pomóc, potrzebujesz usłyszeć to wprost. Od dziś przestajesz robić za frajera. Od dziś koniec żenady. Nie wysyłasz jej wyznań, jak bardzo tęsknisz. Nie piszesz do jej koleżanek, żeby z nią pogadały. Nie wrzucasz na stories smutnych piosenek ani cytatów o miłości, w nadziei, że ona to zobaczy. Nie śledzisz jej, logując się na jej konta, ani sprawdzając jej maile. Bo to jest dopiero żenada totalna. Jeśli robiłeś cokolwiek z tego, swoim zachowaniem rozpierdalałeś godność w oczach kobiety, która kiedyś cię wybrała. A chyba nie ma nic głupszego, niż utwierdzić ją w przekonaniu, że miała rację, spuszczając cię w kiblu.
Jeśli nie zgadzasz się z tym, wyłącz to nagranie. Serio, wyłącz teraz. Idź po kolejną dawkę iluzji z TikToka, Insta czy Face'a. Wrócisz wtedy, gdy życie jeszcze bardziej ci przypierdoli. Skoro nadal tego słuchasz, to znaczy, że masz zamiar się zmienić. Masz zamiar przestać być miękką fają, tym zwykłym kamieniem z ulicy, który można kopnąć. Bo kamień jest tylko kamieniem i nie ma żadnej wartości. I teraz uwaga, nie hejtuję cię za to, że cierpisz. Masz prawo tęsknić, masz prawo płakać, masz prawo mieć rozjebaną głowę. I to nie jest powód do wstydu. Wstyd zacznie się dopiero wtedy, gdy z tego bólu zrobisz teatr. Dlatego od teraz ustalamy zasady męskiej gry. Zasada pierwsza: zero błagania. Zero litanii na Messengerze. Zero tekstów typu kocham cię, daj mi szansę, zmienię się. Ty masz się zmienić, to prawda, ale nie dla niej, dla siebie. Zasada druga. Zero cyrku w social mediach. Twoje rozstanie to nie jest serial na Netflixie, ani przedstawienie dla jej znajomych. Nikt też nie napisze o tym książki. Chcesz się wygadać? Pogadaj z kumplem. Nie dajesz rady? Idź na terapię. Ale nie rób z tego teatru przez posty z podtekstami do niej, słuchanie piosenek o złamanym sercu, cytaty o prawdziwej miłości. To jest zachowanie chłopca, nie mężczyzny. Chłopiec prosi o litość. Mężczyzna konsekwencje bierze na klatę. Zasada trzecia. Zero śledzenia jej jak pies. Każde wejście na jej profil to samo okaleczanie. Za każdym razem, gdy sprawdzasz, czy jest online, co wrzuciła na stories, może już za tobą tęskni. Wbijasz sobie nóż w serce. Będzie cię ciągnęło. Ręka sama poleci do telefonu. Znam to, też tam byłem. Za każdym razem, gdy temu ulegniesz, wybierzesz bycie chłopcem, nie mężczyzną. Chłopiec ucieka od bólu, szuka nadziei, szuka sygnałów, że jeszcze jest dla niej ważny. Mężczyzna odczuwa ból, znosi cierpienie i nie ucieka przed nim. Chłopiec szuka ulgi, mężczyzna rozwoju. I najczęściej mówi do siebie: jest chujowo, ale przetrwam to, nie będę robił z siebie pajaca.
Dlatego wbijasz do głowy, że nie jesteś tu po to, by ją odzyskać, tylko żeby odzyskać siebie. Jeśli kiedyś wróci, będzie to efekt uboczny tego, kim do tej pory się staniesz. I jest bardzo duża szansa, że już nie będziesz jej chciał, bo prawda jest taka, że większość facetów idealizuje kobietę, przypisując jej cechy, której ona najczęściej nie posiada. Tak działa syndrom zakochania. W drugą stronę jest identycznie. Ale wystarczy zerwać kontakt na jakiś czas, aby emocjonalny rozpierdol ustąpił miejsca rozsądkowi. Musisz wiedzieć o tym, że nie jesteś pierwszym facetem, od którego laska odeszła. Miliony przed tobą doznało tego, miliony po tobie doświadczy tego. Ci odstawieni żyją dalej. Z tobą też tak będzie. Ale żeby tak się stało, musisz wykonać jebaną pracę. Nie będzie drogi na skróty, nie będzie boli, odpuszczam, nie będzie magicznych formułek. Dam ci coś o wiele gorszego. Dostaniesz prawdę o sobie i coś lepszego. Dostaniesz narzędzia, aby z chłopca stać się mężczyzną. Zaryzykujesz? Czy może masz zamiar dalej taplać się w emocjonalnym szambie? Jeśli chcesz zawalczyć o siebie, zostań. Jeśli masz zamiar poddać się, wyłącz to i więcej nie wracaj. Teraz bierzemy na warsztat całą tę wiedzę o kobietach, którą łykałeś latami. Filmy, książki, podcasty, kursy czy rady kolegów. Jak zagadać, jak być atrakcyjnym, co pisać, a czego nie, kiedy zniknąć, a kiedy znów się odezwać. I teraz ważne. Problem nie leży w tej wiedzy, ale w tym, po co chciałeś to wiedzieć. Większość facetów szuka tej wiedzy, bo nie mają kręgosłupa. Szukają prostych technik. Prawda najczęściej jest taka, że im więcej poznajesz takich trików, tym bardziej uzależniasz się od jej reakcji. Jeśli odpowie, czujesz się Bogiem. Gdy zignoruje, czujesz się śmieciem. W tym drugim przypadku samoocena z ponaddźwiękową prędkością leci w dół, aby za chwilę zajebać w dno. To nie jest męski charakter, to zwykły przekręt, jak hazardzista, który przez chwilę jest milionerem, a nieco później znów jest bezdomny. Przegrywa najczęściej dlatego, bo gra nie była ustawiona pod niego.
W wiedzy o kobietach jest sporo prawdy. Nie możesz być dostępny dwadzieścia cztery siedem. Musisz mieć swoje życie. Pewność siebie budujesz z działania, a nie z oglądania filmików w sieci. Ale to wszystko jest bez znaczenia, gdy wiedzy używasz do manipulacji, zamiast budować swoje standardy. Przykład cisza. Może słyszałeś, gdy ona oddala się, zniknij. Nie pisz pierwszy, daj jej zatęsknić. I co wtedy robisz? Znikasz, nie piszesz. A co dzieje się w środku? Panika. Sprawdzasz telefon, patrzysz, czy była online, analizujesz jej story, zastanawiasz się, co ona myśli. I nie jest to cisza mężczyzny. To teatr w środku chłopca, który na zewnątrz gra twardziela. Prawdziwa cisza to nie aktorstwo, to jest decyzja. Zajmę się teraz swoimi rzeczami. Nie będę jej gonił, gdy mnie odrzuca. Nie będę walczył tam, gdzie jestem opcją. Różnica jest prosta, ale znacząca. To samo widać na zewnątrz, inna tożsamość wewnątrz. Rozgrzewkę masz już za sobą. Teraz będzie grubsza rzecz. Kończymy rozkminy o niej, na stół wjeżdżasz ty. To, co teraz przeżywasz, jest lustrem ciebie. Nie tego, kim chciałeś być, a kim naprawdę jesteś. Sporo facetów w związkach chodzi z bajką w głowie: mam dobre intencje, chcę dla niej jak najlepiej. I nagle bum, rozstanie, odcięcie, cisza. Wtedy nasuwa się pytanie, dlaczego mnie zostawiła? Odpowiem ci, byłeś dobry, to fakt. Zresztą wiesz lepiej, ale byłeś też kurewsko miękki. Kobiety lubią miękkich gości. Na swój sposób mogą nawet ich kochać, ale wtedy najczęściej myślą, to już nie jest to samo. Nie czuję tego, co kiedyś. Nie wiem, czego chcę. One w środku to czują, nawet jeśli ci tego nie mówią. Więc teraz zadaj sobie pytanie. Kim byłeś w tym związku? Miałeś swe życie, czy całym twym światem była ona? Decydowałeś o ważnych sprawach, czy jej zostawiałeś takie decyzje? Twardo mówiłeś nie, czy zgadzałeś się na wszystko, byle nie było dramy? Strzegłeś swych granic, czy przesuwała cię jak mebel? Przykłady można by mnożyć.
Temat, którego nie da się ominąć, to ojciec. Wielu z nas wychowało się bez ojca, z ojcem słabym psychicznie lub z agresywnym, wewnętrznie tchórzliwym. Jeśli nie było faceta, który nauczyłby cię, że masz mieć swój świat, masz być odpowiedzialny, że musisz brać prawdę na klatę i umieć stawiać granice, to nauczyłeś się, że gdy będziesz miły i będziesz się starał, to wszystko będzie dobrze. Inną sprawą jest fakt, że wiele współczesnych narracji uczy facetów, że trzeba być miękkim i zależnym, że trzeba kobietę pytać o wszystko, że gdy decydujesz, to już jest przemoc, że trzeba mówić o swoich emocjach i nie kryć płaczu, gdy jest ci smutno. Być może nabrałeś się na te pułapki i przelałeś to do związku. Musisz wiedzieć o tym, że nikt już nie przyjdzie, by cię uratować, by otrzeć łzy z twojej twarzy. Dlatego teraz twoim zadaniem jest zaopiekować się samym sobą. Masz być dla siebie kimś, kogo wcześniej nie miałeś. Silnym, twardym, odpowiedzialnym, gotowym znieść ból zamiast topić się w nim. Możesz zmienić fryzurę, aby wyglądać lepiej. Możesz kupić markowe ciuchy, aby przyciągać uwagę. Możesz iść na siłkę i przypakować, a nawet zarabiać więcej, by życie stało się lżejsze. Ale jeśli w środku dalej będziesz tym samym chłopcem, to masz gwarancję, że w nowym związku wrócisz do tego samego gówna, zapłacisz jeszcze wyższą cenę. Teraz przejdziemy do planu działania. Posłużą nam tutaj trzy filary. Głowa, ciało, kasa. To będzie twój plan na najbliższe miesiące. To będzie plan na to, abyś znów był facetem. Głowa. Od tego zaczynasz pracę. Nie musisz udawać, że nie boli. Masz prawo odczuwać cierpienie. Mam wyjebane, to ona straciła, inne też mają. W większości to maska, gra pozorów. Nie jesteś tu po to, żeby aktorzyć. Dlatego teraz musisz wybrać. Pozwolisz, by ból ten cię zbudował, czy może wolisz, żeby cię zniszczył? Po pierwsze, nie karmisz obsesji. Przestajesz się ciąć tym samym nożem. Nie wchodzisz w jej profil, nie szukasz kontaktu, nie pytasz, co u niej. Dla ciebie jej nie ma. Po prostu umarła. Za każdym razem, gdy zrobisz odwrotnie, świadomie rozcinasz ranę.
Po drugie, głowa to warsztat, nie śmietnik. Myśli same nie znikną, ale możesz przestać w nich tonąć. Weź kartkę, długopis i raz dziennie wylej na papier. Co czujesz? Czego się boisz? Co cię wkurwia? Za czym tęsknisz? Napisz to szczerze. Możesz zaufać mi w tej kwestii, że to nie będzie twój pamiętnik, tylko bardzo ważne narzędzie, aby odzyskać kontrolę nad sobą. Bo gdy zobaczysz swe myśli, przestaną być twoim demonem, przed którym próbujesz uciec. Po trzecie, pomoc to nie słabość. Terapia czy grupa wsparcia nie oznaczają, że jesteś jebnięty. O wiele głupsze jest udawanie, że wszystko w tobie gra, gdy w środku pali cię piekło. Ciało, bez tego głowa się zesra. Jeśli jesz syf, mało się ruszasz, ciągle myślisz o problemach, to masz rozjechaną biologię. Wtedy wszystko czujesz mocniej. Strach, żal, tęsknotę, różne obsesje. Żarcie jest ważne. Na myśli masz wpływ, a ruch to fundament. Nie dla sixpacka na Insta, tylko dla twojej psychiki. Minimum trzy razy w tygodniu po trzydzieści minut wysiłku. Siłka, biegi, sporty walki, cokolwiek trudniejsze niż scrollowanie. Przekuj ból w działanie. Spać musisz minimum siedem godzin. Telefon dalej od łóżka. Netflix, YouTube, Amazon. Odetnij, zanim wejdziesz do łóżka. Alkohol, używki, porno. Musisz wyjebać z życia. Przynajmniej w tym okresie. Bo to nie relaks, to znieczulenie. Oprócz tego możesz dać dupy i niechcący odezwać się do niej w przypływie dobrych emocji. A przecież ona jebnęła cię w komis i naprawdę nie myśli o tobie. Przynajmniej nie tak, jak tego byś chciał. Kasa, stabilność zamiast lęku. Pieniądze nie zrobią z ciebie faceta, ale ich brak zakładnika. Twojej rodziny, twojego szefa, nowej partnerki lub kredytu. Dlatego o hajs musisz zadbać, aby nie być jak pies na smyczy. Praca to moja odpowiedzialność. Tę frazę wbij sobie do głowy. Odetnij myśli o drodze życiowej i zadaj sobie właściwe pytanie, czy dam radę sam się utrzymać? Bo jeśli nie, to twój priorytet, nie nowa stylówka czy kurs uwodzenia. Jeśli robota jest chujowa, to przecierp przez chwilę i wykonuj ją solidnie. Bo to, jak robisz jedną rzecz, wpłynie na wszystko inne.
Codziennie małe kroki. Nie nowy ja od jutra, bo to jest ściema dla leniwych. Zapytaj siebie, co mogę zrobić przez trzy miesiące, a może nawet przez pół roku. I robisz to, robisz ciągle, nawet gdy bardzo ci się nie chce. Po rozstaniu faceci często idą w jednym z dwóch kierunków. Idealizowanie byłej. Ona była wyjątkowa. Wszystko zjebałem i muszę się zmienić, żeby wróciła. Demonizowanie byłej. Wszystkie baby są jebnięte. Żadnej nie można ufać. Trzeba mieć wyjebane. W pierwszym przypadku robią z niej Boga, w drugim nierzadko swojego wroga. W obydwu niestety oddają jej swoją energię i uwagę. Czasem u gości po rozstaniu występuje pewien mechanizm. Wbijają w Tindera, żeby zapomnieć. Albo gdy jakaś im się spodoba, to zachowują się tak, jakby szukali pracy w domyśle jej nowy facet. Wtedy próbują się dopasować, próbują grać pod nią, starają się na nią zasłużyć. Efekt? Ona jest rekruterką, a on petentem. Zamiast czy jej się podobam? Sprawdź, czy do ciebie pasuje. Zamiast czy jestem wystarczający? Sprawdź, czy w środku ma coś więcej niż wygląd. Zamiast czy jutro będzie wolna? Sprawdź, czy znajdziesz dla niej czas. Miej swoje życie w trakcie rozwoju, w trakcie prawdziwych zmian. Nie żebraj o miłość, nie błagaj o nic, po prostu facetem bądź. Jeśli właściwą znajdziesz, przyjmij prostą zasadę. Traktuj ją z wzajemnością. Gdy angażuje się, wszystko w porządku. Gdy przekłada spotkanie i proponuje inny termin, ty akceptujesz. Jeśli wychładza podejście, zmniejszasz kontakt. Gdy często słyszysz może, zobaczymy, to wycofujesz się. W dwóch ostatnich przypadkach nie szukasz wymówek, nie negocjujesz, nie tłumaczysz i nie płaczesz. Patrz na czyny, nie na słowa. Kobiety dobrze to wiedzą i robią. Ucz się od nich. A więc w dużym skrócie. Gdy odpisuje po długim czasie, jeśli przekracza twoje granice, gdy kontaktuje się, jeśli się nudzi, jeśli gra seksem, abyś nie uciekł, gdy często zmienia swoje zdanie, gdy chce, abyś tańczył jak ci zagra i obiecuje więcej niż robi, to nie są sygnały do walki o nią, lecz zakończenia tej znajomości.
W tym miejscu twoja historia mogłaby się skończyć albo dopiero zacząć. Przejdźmy więc przez dwa zakończenia tej samej historii. Za jakiś czas w głowie mogą pojawić się pytania: a co jeśli wróci? Czy mam na nią czekać? Nie ma znaczenia, co ona zrobi. Znaczenie ma tylko to, kim ty będziesz w każdej z tych wersji. Wersja pierwsza, gdy ona nie wraca. Jest duża szansa, że ona nie wróci. Musisz to zaakceptować. Masz jednak wpływ na to, co zrobisz z tym faktem. Możesz gnić w fantazji, co by było gdyby. Możesz odtwarzać w głowie the best of przeszłości, jak playlistę. Możesz porównywać każdą kobietę do ex lub udawać, że masz wyjebane. Albo możesz powiedzieć wprost: ta historia już się skończyła. Wtedy rozstanie jest punktem zwrotnym zamiast twoim wyrokiem. Zaczynasz robić swoje. Dbasz o zdrowie, sylwetkę, finanse, wychodzisz do ludzi, wracasz do pasji. Nie po to, żeby coś robić na pokaz, ale żebyś już nigdy więcej nie był zależny od drugiej osoby. Wersja druga. Gdy ona wraca lub się odzywa. Bywa też tak, że po pewnym czasie ona pojawia się z pytaniem: hej, co u ciebie? Albo nawet tęsknię za tobą. Reaguje na twoje stories, wrzuca treści pod ciebie, odzywa się tak po prostu. To nie jest chęć powrotu. To jest jebany test. Jeśli dasz się nabrać na to i rzucisz wszystko dla niej, ona utwierdzi się w przekonaniu, że nadal macie w garści. To nie jest reguła we wszystkich przypadkach, ale w większości z nich. Są sytuacje, w których druga szansa może mieć sens. Gdy ona wychodzi z inicjatywą, a nie ty próbujesz ją odzyskać. Gdy ona przyznaje się do swoich błędów bez tekstów typu ale ty też, ale wtedy byłam zmęczona i mówi wprost: tak, to była moja wina. Gdy widzisz jej czyny, inne decyzje i zachowania, konsekwencje zamiast łez, gier czy obietnic. Jeśli miała małe grzeszki, a ty widzisz zmiany lub szczerą chęć do tych zmian, możesz rozważyć powrót. Ale pamiętaj o jednym. To nie jest jej święte prawo, to twoja dobra wola. Jeśli jednak te małe rzeczy często się powtarzały, za każdym razem przez chwilę dobrze, a potem wracała ta sama srajtaśma, to nie są już małe rzeczy. To jest wzorzec zachowań. Zapłacisz za to nie jednym wieczorem, ale latami swego życia.
Są sytuacje, w których jeśli masz do siebie szacunek, powrót jest niemożliwy. Podam kilka przykładów. Zdrada fizyczna. Nie kolega z pracy, z którym pisała, tylko spotkania po kryjomu, podwójne życie. Zdrada emocjonalna. Ukrywanie rozmów lub wiadomości. Wynoszenie twoich słabości na zewnątrz. Spotkania z innym, gdy z tobą już była na pół gwizdka. Odejście do innego. Kolejny etap tej samej historii. Ona wchodzi w nowy związek, zanim uczciwie zakończy stary, lub ma kolegę, który pomaga jej przejść rozstanie, a chwilę później już z nim jest. Przemoc fizyczna, grube akcje, niszczenie twoich rzeczy, rzucanie rzeczami, szarpanie, wzywanie policji dla zasady, żebyś ciągle żył w strachu. Brak szacunku, przemoc psychiczna, wyzwiska lub poniżanie, robienie z ciebie debila przy innych, ciągłe fochy, ciche dni, granie twoimi kompleksami, groźby typu zostawię cię, kłamstwa, gaslighting. Gdy łapiesz ją na kłamstwach, gdy ona miesza ci w głowie tak, żebyś to ty czuł się winny i zaczął ją przepraszać. W takich przypadkach nie ma już miejsca na drugą szansę. Wtedy możesz jej wybaczyć, żeby nie nosić trucizny i złości. Ale potem masz spalić ten most, żeby nie mogła wrócić. Twoja historia z byłą to jeden rozdział. Dość bolesny, bardzo ważny, ale wciąż tylko rozdział. Gdy teraz to słyszysz, być może domyślasz się ciągu dalszego. I jeśli tak, dobrze myślisz, bo masz przed sobą nowe decyzje, nowe relacje, nowe kobiety, a przede wszystkim nowego siebie. Możesz dalej żyć wspomnieniami i gonić za tym, co kiedyś było. Albo możesz to potraktować jako silny impuls do zmian. Refleksja na koniec i z doświadczenia od wielu gości z różnych pokoleń. Jeśli naprawdę chcesz jej powrotu, daj sobie czas i przemyśl to. Czy przypadkiem nie jest tak, że uciekasz przed samotnością? Bo podoba ci się to czy nie, to nie jest jedyna kobieta na świecie. Nie była też tą jedyną. Gdyby każda ex była jedyną, to mielibyśmy w Polsce prawie samych facetów po utraconej miłości życia. A dobrze wiemy, że tak nie jest.
Musisz wiedzieć o tym, że powroty w większości się nie udają. Nie wierzysz? Sprawdź. Jeden wybiera, że przejdzie drogę od zera do bohatera, inny napiera i jedzie w drugą stronę od bohatera do zera. Niektórzy muszą dostać w srakę, aby nauczyć się żyć jak facet. Innym nawet to nie pomoże, bo pragną się taplać w tym samym błocie. Zamknij już ten rozdział, nie po to, żeby udawać, że go nie było, ale żeby pójść naprzód i nie popełniać starych błędów w nowym związku czy relacji. Być może już wiesz, gdzie dawałeś ciała. Dlatego teraz z całą tą wiedzą zacznij nowy rozdział, bo reszta historii tylko czeka, aż ją w końcu zaczniesz pisać.